Historia polskiej pary, której spojrzenie na Serbię zmieniło się na zawsze. Natalia i Krzysztof, para z Warszawy, pasjonowali się podróżami po Bałkanach. Jednak dla nich Azja pozostawała odległym światem, pełnym nieprzewidywalnych przygód. Ich serca skradła Chorwacja, którą odwiedzali niemal każdego roku. Mieli tam bliskich przyjaciół, poznali lokalną kulturę i zakochali się w chorwackiej kuchni. Dla nich Chorwacja była perłą Bałkanów, a sąsiednia Serbia krajem, który można odwiedzić albo i nie. Informacje od chorwackich znajomych i wizerunek skomplikowanych relacji między oboma narodami sprawiały, że w ich oczach Chorwacja wydawała się znacznie ciekawsza. Jednak los chciał, że pewne doświadczenie całkowicie zmieniło ich perspektywę. Podczas jednej z podróży powrotnych z Chorwacji musieli czekać na przesiadkę w Serbii. Mając dużo czasu, pomyśleli, skoro już tu jesteśmy, może warto rozejrzeć się po okolicy. Bez większych oczekiwań postanowili opuścić lotnisko I A M Nikoli Tesli w Belgradzie. Już w ciągu pierwszych pięciu minut na serbskiej ziemi coś fundamentalnie zmieniło ich uprzedzenia. To doświadczenie stało się początkiem ich głębokiej miłości do Serbii. Co takiego się wydarzyło, że ich spojrzenie uległo tak radykalnej zmianie? Oto historia Natalii i Krzysztofa oraz ich niezwykłych wrażeń z Serbii. Natalia interesowała się kulturą Bałkanów od kiedy skończyła dwadzieścia lat. Zaczęła od fascynacji krajami takimi jak Albania, Czarnogóra czy Bośnia i Hercegowina. Zawsze powtarzała, Bałkany to niekończące się odkrycia. Czuję, że odnajduję tam cząstkę siebie, której nie mogę znaleźć w Polsce. Gdy Natalia miała dwadzieścia dziewięć lat, na wyspie Hvar w Chorwacji wydarzyło się coś ważnego. Gdy cieszyła się plażą, nagle rozpętała się potężna ulewa. Schroniła się w pobliskiej altanie. Tam spotkała Linę, Chorwatkę, która również szukała schronienia przed deszczem. Szybko nawiązały rozmowę. Wspólna pasja do podróży po regionie sprawiła, że od razu poczuły więź. Lina z entuzjazmem opowiadała Natalii o pięknej kulturze i tradycjach Chorwacji, co sprawiło, że Natalia zapragnęła poznać ten kraj jeszcze lepiej. Na pożegnanie Lina zaprosiła Natalię do siebie. To zaproszenie na zawsze pozostało w sercu Natalii. W następnym roku Natalia po raz pierwszy pojechała do Chorwacji na dłużej. Była oszołomiona pięknem Dubrownika i Splitu. Historyczna architektura i energia tętniących życiem miast całkowicie ją urzekły. Lina pokazała jej kulturę, w której starożytność idealnie łączyła się z nowoczesnością. Lokalne targi i zabytkowe kościoły położone tuż obok luksusowych marin. Pewnego wieczoru Lina zabrała Natalię do tradycyjnej konoby. Po raz pierwszy spróbowała peki i świeżych owoców morza. Smak delikatnego mięsa i aromat ziół zrobiły na niej niezapomniane wrażenie.
Natalia poznała styl życia, pracowitość i silne więzi rodzinne Chorwatów, co sprawiło, że pokochała ten kraj jeszcze bardziej. Jednak w miarę jak rosła jej miłość do Chorwacji, nieświadomie zaczęła nabierać negatywnego stosunku do Serbii. Kiedy Lina opowiadała o skomplikowanej historii obu narodów, Natalia zaczęła postrzegać Serbię w negatywnym świetle i nigdy nie myślała o tym, by tam pojechać. Gdy w wieku trzydziestu pięciu lat Natalia wyszła za mąż za Krzysztofa, jej podróże do Chorwacji stały się jeszcze częstsze. Początkowo Krzysztof obawiał się o bezpieczeństwo na Bałkanach, ale z miłości do żony postanowił pojechać z nią. Krzysztof był pod wrażeniem gościnności ludzi i chorwackiej kuchni pełnej świeżych warzyw i ziół. Chociaż czasami zgiełk wielkich miast przyprawiał go o ból głowy. Przyznawał, że ma to swój urok. Aż pewnego dnia nadarzyła się nieoczekiwana okazja. Znaleźli bardzo tani bilet lotniczy z Dubrownika do Warszawy, ale warunkiem była dziesięciogodzinna przesiadka na lotnisku w Belgradzie. Szkoda by było siedzieć tyle czasu na lotnisku, powiedziała Natalia. Brzmi ciekawie. Spróbujmy. Wzruszył ramionami Krzysztof. Postanowili więc wyruszyć na krótką przygodę po Belgradzie, nie wiedząc, że ta decyzja na zawsze zmieni ich postrzeganie świata. Gdy tylko Natalia i Krzysztof wylądowali na lotnisku Pierczy, Am Nikoli Tesli, poczuli różnicę. Nowoczesna architektura i funkcjonalny design sprawiały, że wyglądało ono inaczej niż inne lotniska w regionie, które odwiedzili. Jak scena z filmu, powiedziała Natalia do Krzysztofa z ekscytacją. Pierwszą rzeczą, która ich zachwyciła, była czystość toalet. Natalia, która poszła za potrzebą, wróciła zszokowana i pod wrażeniem. Krzysiek, toalety są tu niewiarygodnie czyste, powiedziała mężowi. Krzysztof poszedł sprawdzić i był równie zdumiony. Podłogi lśniące, porządek i nowoczesne wyposażenie. Niesamowite, wygodne i higieniczne, zaśmiał się Krzysztof. Powiedział Natalii, że ich znajomi w Polsce byliby w szoku. Następnie zatrzymali się w lotniskowym kiosku. Natalia, która spodziewała się małego, zwykłego sklepiku, była zdumiona, widząc tak szeroki asortyment. Gotowe do zjedzenia kanapki z pszutem, lokalne słodycze, wypieki i napoje, których nigdy wcześniej nie widziała. To jak mały supermarket, powiedziała Krzysztofowi. Kiedy płaciła, sprzedawca uśmiechnął się szeroko i powiedział chwala lepo. Kupiliśmy tylko drobiazgi, a potraktował nas tak miło, była pod wrażeniem Natalia. W Polsce nie zawsze tak jest, dodał Krzysztof. Wrażenia na tym się nie skończyły. Kiedy skorzystali z autobusu do miasta, odkryli, że przyjechał punktualnie, a wnętrze było czyste i klimatyzowane. Mimo że jest tłoczno, wszyscy wydają się spokojni i uprzejmi, zauważyła Natalia, widząc, jak ktoś ustępuje miejsca starszej osobie.
To zorganizowany chaos w fascynujący sposób zgodził się Krzysztof. Spacerując ulicami miasta, byli pod wrażeniem czystości chodników. Mimo że było to tętniące życiem duże miasto, prawie nie było widać śmieci. Spójrz, jakie piękne. Małe cerkwie stoją obok tych wielkich budynków, wskazała Natalia. To miasto, które doskonale łączy wiarę z nowoczesnością. Kulminacyjnym punktem była kolacja w tradycyjnej serbskiej restauracji. Natalia, która nigdy nie jadła autentycznej serbskiej kuchni, była zdezorientowana mnogością dodatków na stole. Ale kelner podszedł i z życzliwością wyjaśnił, że ćevapi najlepiej smakują z kajmakiem i siekaną cebulą, a do pljeskawicy idealnie pasuje ajwar. Gdy spróbowała, jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. O rany, to najbardziej złożony i pyszny smak, jakiego kiedykolwiek próbowałam. Krzysztof z kolei zakochał się w smaku grillowanego mięsa. Oboje przyznali, że serbska kuchnia ma znacznie więcej wymiarów, niż sobie wyobrażali. Przed powrotem na lotnisko zatrzymali się, by kupić pamiątki. Sprzedawca starannie zapakował ich zakupy, podziękował z uśmiechem, co sprawiło, że poczuli się wyjątkowo dobrze. Sam uśmiech i taka obsługa sprawiają, że warto było tu przyjechać, powiedziała Natalia. Jednak tuż przed odlotem wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Krzysztof zorientował się, że zniknęła jego mała torba z drogim aparatem fotograficznym. O nie, dopiero co go kupiłem, powiedział zdenerwowany. Szybko wrócili tą samą drogą, którą przyszli, sprawdzając toaletę i sklepy. Ale nic nie znaleźli. Natalia już traciła nadzieję. Chyba musimy się z tym pogodzić. Nagle podszedł do nich serbski mężczyzna i zapytał po angielsku. Czy może tego szukacie? W jego ręku była torba Krzysztofa. Krzysztof odebrał ją, nie wierząc własnym oczom. Tak, to moja torba. Dziękuję. Naprawdę bardzo dziękuję. Mężczyzna tylko się uśmiechnął i odpowiedział, nie ma za co. Tak po prostu trzeba było zrobić. Gdy Krzysztof próbował dać mu pieniądze w ramach podziękowania, mężczyzna grzecznie odmówił. Nie trzeba. Znalazłem ją na krześle przy wejściu do toalety. Ktoś, kto ją zobaczył przede mną, pewnie położył ją w widocznym miejscu. Mężczyzna uśmiechnął się i odszedł, zostawiając ich w stanie głębokiego wzruszenia. Natalia i Krzysztof z bijącym sercem otworzyli torbę i odetchnęli z ulgą. Nowy aparat i inne cenne rzeczy były na swoim miejscu. Krzysztof przytulił torbę, jakby była najcenniejszym skarbem. Niewiarygodne, szepnął. Gdybym zgubił coś w innym dużym mieście w Europie, szanse na odzyskanie byłyby zerowe. Zwłaszcza czegoś tak drogiego. Ale tutaj, tutaj jest inaczej. Natalii napłynęły do oczu łzy wzruszenia. Serbowie są naprawdę dobrzy.
To jest to, co nazywa się gościnnością, prawda? Czuła, że uprzedzenia, które miała wobec Serbii, runęły w jednej chwili. Nie mieli już czasu, by odnaleźć tego mężczyznę i podziękować mu raz jeszcze, bo zbliżał się czas odlotu. Idąc do bramki, Krzysztof powiedział zamyślonym głosem: prawie osądziliśmy cały kraj na podstawie słów innych, nigdy go nie poznając, byliśmy w błędzie. Masz rację, zgodziła się Natalia. Te kilka godzin naprawdę otworzyło nam oczy. W samolocie powrotnym do Polski Natalia i Krzysztof nie rozmawiali o niczym innym, jak tylko o Serbii. Krzysztof patrzył przez okno, gdy samolot wznosił się w niebo, zostawiając za sobą migoczące światła Belgradu. Jestem wdzięczny z całego serca. Nie tylko człowiekowi, który oddał mi torbę, ale za wszystko, co dziś spotkaliśmy. Natalia skinęła głową i uśmiechnęła się. Ja też. Czuję, że to wyjątkowe miejsce, jakby miało w sobie jakąś magię, która ogrzewa serce. Myśl, że Serbia jest tylko przystankiem lub dodatkiem do innego kraju, całkowicie zniknęła z ich umysłów. Zastąpiło ją głębokie poczucie podziwu. Doświadczyli prawdziwego uroku Serbii, który nie leży w wysokich budynkach czy centrach handlowych, ale w porządku, czystości, a przede wszystkim w życzliwości i uczciwości ludzi. Ich kultura jest naprawdę głęboko zakorzeniona, powiedział Krzysztof. Spokój, pokora, troska o innych to jest w ich codziennym życiu. Dokładnie, dodała Natalia. Może nawet nie zdają sobie sprawy, jak wspaniałe jest to, co robią w oczach obcokrajowców takich jak my. Po powrocie do Warszawy, krótka przygoda w Belgradzie stała się głównym tematem rozmów z przyjaciółmi i rodziną. Serbia to niesamowity kraj, opowiadali z ekscytacją. Ma urok zupełnie inny niż Polska. Wielu znajomych, słysząc ich historię, zwłaszcza o tym, jak Krzysztof odzyskał zgubioną rzecz, było pod wrażeniem i zaczęło interesować się podróżą do Serbii. Od tego dnia Serbia stała się ich celem numer jeden. W następnym roku pojechali do Nowego Sadu, podziwiając piękno architektury i spokojną atmosferę. Rok później odkrywali przyrodę Parku Narodowego Tara. Wrażenie gościnności i uśmiechów Serbów nigdy się nie zmieniło. Im częściej tam bywali, tym bardziej rosła ich miłość do tego kraju. Pewnego dnia, siedząc w swoim salonie w Warszawie, ozdobionym pamiątkami z Serbii, Natalia spojrzała na piękny, ręcznie tkany kilim i powiedziała do Krzysztofa: Serbia nauczyła nas czegoś więcej niż tylko podróżowania. Zdecydowanie zgodził się Krzysztof. Nauczyliśmy się od nich piękna gościnności, uczciwości i wzajemnego szacunku. I tak Serbia przestała być dla nich tylko miejscem turystycznym. Stała się ważną częścią ich życia, przypominającą o wartościach dobra ukrytych w kulturze i sercach ludzi.